Hej kochani, tutaj ja wasza Leaty, to mój pierwszy film. Dzisiaj zrobimy sobie najdroższy look na bazarku, bo tak, jeśli się wam spodoba film, zostawcie łapkę w górę, a badzie wiecie takich od, zaczynajmy. Dobrze, zmienimy sobie na najbogatsze, bo ja jestem rich bitch. Dobra, wybierzmy najpierw wlosy, bo tak, ale fajne wlosy, te szare są ładne, ale maja spłaszczoną głowę, dobra, te rude będą idealne. Okej, teraz jakieś wdzianko, bo gola nie będę tu latać, ta bluzka fajna jest, teraz spodnie, dobra, jednak inna bluzka, niech będzie ta, teraz buty jakieś odjazdowe, ale tu drogo ludzi coś chyba walnęło, niech będą te, okej, teraz czapa. Nie wiem jaka za dużo ich, one są brzydkie. Niech będzie ten piesek, to taki filtr na snapie był co nie. Okej, teraz usta to te i elo, okej, teraz jakieś akcesoria, dubr, co tu wziąć, będę zygac tęczą, kultorebka nam niepotrzebna
Pozdrawiamy każdą dobrą mordę! Oprócz tej, która zjadła torbę!
Kurtka jakąś by się przydała, HMMMMMMM, może taka, makijaż weźmiemy takie kwiatki czarne fajne co nie, teraz czas na kolczyki, uszy elfa MMMMM, spoko, tatuaże jakieś księżyce i oksy takie na jedno oko i ja wiem jak to się nazywa, soczewki niepotrzebne. Pasek taki fitujacy do tęczowych żygów. Okej, tyle nas wychodzi ten look bardzo drogo. Jeśli film się podobał, zostawcie lajka i suba z dzwonem, żeby być na bieżąco. Pa a a a. Pozdrawiam osobę widniejącą na ekranie, bardzo cię lubię i pozdrawiam.